Siema, z tej strony Azerus Corh. Słowem wstępu pragnę powiedzieć, że rasizm to realny problem, z którym zmagamy się na co dzień i cieszę się, że ludzie są tak skorzy do walki z niesprawiedliwością czy też dyskryminacją. Warto jednak omówić temat Argentyny, reprezentacji i filmik ten, który oglądacie, jest próbą zrozumienia zaistniałej sytuacji. Sytuacja reprezentacji argentyńskiej oraz Enzo Fernandeza jest przerażająca. Ludzie są przerażający. Zawodnicy zaśpiewali prowokacyjną przyśpiewkę, świętując swoje zwycięstwo w Copa America. Utwór ten mówi o pochodzeniu francuskich, czarnoskórych piłkarzy, o tym, dla kogo powinni grać. Ogół zinterpretował to jednak jako rasizm, jako degradację dla czarnoskórych piłkarzy pochodzenia afrykańskiego, mówiącą o tym, że jeżeli ich pochodzenie nie jest stricte francuskie, to nie powinni grać dla Francji. Moje pytanie brzmi, czy to jest faktyczne znaczenie tej przyśpiewki i czy to był rasizm? Odpowiedź na to pytanie będzie tak naprawdę znać tylko i wyłącznie Enzo oraz jego koledzy z zespołu. To mógł być oczywiście rasizm, ale nie musiał być. Pozwólcie, że powiem wam dlaczego. Piłkarz na samym początku w odpowiedzi na oburzenie kolegów z zespołu klubowego Chelsea zamieścił przeprosiny na Instagramie, co w obecnych czasach jest prostsze niż się wytłumaczyć. Lecz od tego czasu, jako że sytuacja nie ucichła, swoje trzy grosze wtrącili inni zawodnicy Argentyny, tłumacząc to różnice kulturowe, złą interpretację wydarzeń i też poprosili po prostu o zachowanie spokoju. Argentyńczycy nie byli jedynymi, którzy bronili Enzo, mówiąc, że go znają, że to dobry człowiek. W jego obronie również stanął jeden z kolegów z zespołu Chelsea, mianowicie Nicolas Jackson. Znając kulturę sportu w krajach latynoskich, wartość rywalizacji i to jak na przestrzeni ostatnich lat przebiegały ów rywalizacje, jestem skłonny uwierzyć w słowa Argentyńczyków. I teraz powstaje pytanie, dlaczego? Po pierwsze, mówimy tutaj o tej kulturze sportu, mówimy o właśnie tej wartości rywalizacji, ale również i o otwartości, jaką prezentują Latynosi. Ale to nie wszystko. W grę wchodzi również semantyka, czyli nauka o znaczeniach. Język, słowa, a nawet czyny ludzkie potrafią być bardzo elastyczne. I coś, co na pozór zdawałoby się wyglądać w dany sposób, tak naprawdę może wyglądać zupełnie inaczej. Coś, co wygląda jak rasizm, może być jedynie prowokacją. Prowokacja często polega na tym, aby wiedzieć, jakie przyciski wcisnąć, aby doprowadzić swojego rywala do frustracji, do złości.
Prowokacja polega na tym, aby użyć odpowiednich słów, nawet jeżeli kompletnie bez znaczenia, nawet jeżeli przedstawiałyby nieprawdziwy stan, tylko po to, aby oponentowi zagotowała się krew w żyłach. Naturalnie w obecnych czasach, kiedy walka z rasizmem jest tematem konstant na ustach wszystkich ludzi i zaznaczę tutaj, że słusznie, a negatywna energia unosi się pośród nas ze względu na swoistą globalizację ludzkości, stres, przyspieszone tempo życia oraz zakłamanie, jest nam o wiele łatwiej szukać negatywnego znaczenia, nawet jeżeli go nie ma, jest nieprawdziwe. Wszystko wiąże się z nastawieniem. Jeżeli chcesz szukać złego, to znajdziesz, nawet jeżeli nie istnieje. Ludzie też, czując się niedocenionymi, stłamszonymi, zatracają swoją tożsamość i rzucą się na każdą okazję, która pozwoli im nabrać jakiejś formy charakteru, osobowości, w celu postawienia siebie w dobrym świetle, odnalezienia jakiejś części siebie. Też warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli komuś zaczyna się wmawiać, że jest kimś, kim tak naprawdę nie jest, to zacznie się bronić i walczyć z tym. Nie jest to objaw rasizmu, akcja udowodniająca rację oszczerców, tylko naturalna ludzka reakcja, kiedy człowiek się z czymś nie zgadza, w szczególności z tak ciężkim i niesprawiedliwym najpewniej osądem dotyczącym danej osoby. To jest semantyka, to jest psychologia, to jest zrozumienie motywów działań ludzkich, tego jak operują. Osobiście bym chciał, żeby ludzie, którzy są gotowi walczyć z rasizmem, byli równie otwarci na więcej niż samą walkę, na zrozumienie, dlaczego w ogóle zaczęli walczyć. Bo póki co to nie wygląda jak obrona uciśnionych, walka za sprawiedliwość, tylko banda kundli, co szczeka pod tylnymi drzwiami restauracji, licząca na kość w postaci poklasku. I dlatego właśnie nie wierzę, aby to był rasizm, a jedynie prowokacja ze strony rywala, który przechwalał się swoim zwycięstwem w czasach, gdzie niebezpiecznym stało się otwierać usta, bo możesz zostać źle zinterpretowany. Słowem kończącym chciałbym powiedzieć, że nie powinniśmy tak szybko zmierzać ku osądowi. Powinniśmy też dać szansę się wytłumaczyć, zobaczyć, co mają do powiedzenia. Może nawet i przeprosić za tę prowokację, która może została źle odebrana, może prawidłowo. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Przedstawiam tylko możliwości, jakie istnieją. Warto by było, aby po prostu ludzie, których to dotknęło, ludzie, którzy tej prowokacji dokonali, czy cokolwiek to było, żeby się po prostu dogadali między sobą. I nie palmy nikogo na stosie, bo to nie jest już czas wiedźm, tylko to jest czas na nadchodzący nowy sezon i na trochę otwartości, trochę zrozumienia tego, że nic nie jest po prostu czarne i białe. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem i zapraszam do dyskusji w komentarzach. Elo. Myślę, że cały ten filmik już mogę wyrzucić, ponieważ okazało się, że Enzo Fernandez przejechał na czerwonym świetle w swoim Ferrari, nie przyznał się do tego, no i, no i właściwie tyle. Gość jest po prostu no, złym człowiekiem. Co ja mogę na to poradzić?